Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Paulina, a Wy oglądacie kanał Z czym to się czyta i dzisiaj przychodzę do Was z bookhaulem świątecznym. Zaraz po tym filmie pokażę się podsumowanie ostatniego miesiąca, a potem przejdziemy już do filmików związanych z najlepszymi i najgorszymi książkami zeszłego roku i ogólnie z takim, myślę, bardziej konkretnym podsumowaniem roku 2020. A dzisiaj, tak jak powiedziałam, przed Wami bookhaul świąteczny. Nazywam to bookhaulem świątecznym, ale tak naprawdę mam tutaj też kilka książek, które dostałam od wydawnictw po prostu w grudniu i są to te książki. Natomiast jest też kilka związanych z świętami tutaj. Książki, które gdzieś tam przyniosłam, przywiozłam z Kalisk, jak byliśmy z Michałem na święta. Oraz książki dwie, które gdzieś tam kupiłam sobie sama, także zapraszam do oglądania. Przede wszystkim książki od wydawnictw i utrzymałam tutaj od wydawnictwa Noir sur Blanc Imię Róży Umberto Eco w nowym wydaniu. Nowe wydanie, które mi się niesamowicie podobało, kiedy oglądałam je w internecie. W dalszym ciągu uważam, że ma w sobie to coś, chociaż powiem Wam szczerze, że dużo bardziej podobało mi się jednak na zdjęciach, ale myślę, że to głównie przez tą obwolutę, która niestety, znaczy niestety, można ją zdjąć, to nie jest absolutnie żaden problem. To jest obwoluta taka plastikowa po prostu, nie wiem, czy jest to jakiś inny materiał, chyba po prostu taka zwykła plastikowa obwoluta, która niestety jest do tego stopnia gruba, że książka się przez nią do końca nie zamyka. No i nie można jej po prostu normalnie położyć, musiałaby być ściśnięta przez inne książki. Natomiast samo wydanie wygląda w taki sposób. Ja będę miała dla Was niedługo niespodziankę, będzie można u mnie na kanale to wydanie wygrać. Będę miała aż 3 bodajże egzemplarze dla Was, także już teraz serdecznie zapraszam, żebyście śledzili kanał i czekali na konkurs. A konkurs oczywiście zbiegnie się ze wznowieniem recenzji. Ja sobie zrobię tak zwany reread i będę po raz kolejny czytała sobie Imię Róży. Jestem bardzo ciekawa, jakie refleksje najdą mnie przy okazji tego wydania. A wydanie jest o tyle wyjątkowe, że jest to wydanie, które zawiera rysunki autora. Nie ma ich bardzo dużo, natomiast faktycznie jeżeli chodzi o budowę klasztoru, która tutaj jest bardzo ważna dla treści fabuły, to właśnie tego typu rzeczy pokazują te rysunki, także myślę, że dla takich freaków imienia i róży jest to wydanie jak najbardziej fajne. Następnie od wydawnictwo poznańskie, od wydawnictwa poznańskiego dostałam książkę Michaela Finkela. Nie jestem pewna, czy dobrze czytam to nazwisko, więc musicie mi wybaczyć. Ostatni pustelnik, 27 lat samotności z wyboru. To jest oczywiście reportaż.
I tą książkę poleciliście mi Wy. Jedna z Was, czy jeden z Was, chyba jedna z Was, poleciła mi właśnie Ostatniego Pustelnika jako taką tematykę w sam raz dla mnie, ponieważ ja, jak wiecie, niesamowicie interesuję się właśnie kwestiami samotności w społeczeństwie i poza społeczeństwem. Z tego też powodu rzuciłam się na czytanie Waldena, który był totalnym niewypałem. No i jestem bardzo tej książki ciekawa. Myślę, że może nawet w tym miesiącu uda mi się ją przeczytać. Następnie Bezrożec Petra Stancika. Pewnej nocy na cesarskiej wyspie ginie w pożarze 12 samic nosorożców. Po co w stolicy Czech, pośrodku Wełtawy, ktoś hoduje nosorożce? Inspektor Lavabo rozpoczyna śledztwo, które prowadzi go do 7 obrazów czeskiego malarza sprzed 100 lat. Każdy z nich jest w innym muzeum i każdy ma z tyłu tajemniczy numer lub literę. Wtedy inspektorowi wpada w ręce tajny dziennik Goethego z czasu podróży poety przez Czechy. Pozwala on detektywowi zrozumieć, że światem rządzą te same przeciwstawne siły, co setki lat temu. Z tą szaloną, kryminalno-sensacyjną powieścią można zwiedzać tajemniczą Pragę. Petr Stancik będzie waszym przewodnikiem. Słuchajcie, mam nadzieję, szczerze mówiąc, że to nie będzie po prostu <laughs> przewodnik po Pradze, no bo to nie jest coś, co mnie jakoś niesamowicie interesuje. Natomiast zainteresowały mnie bardzo te kwestie związane z obrazami czeskiego malarza sprzed 100 lat. Zobaczymy. Książka jest króciutka, więc musi być naprawdę dosyć mocno skondensowana ta treść. Zobaczymy. Na pewno będę dawała Wam znać. Następnie od wydawnictwa Zysk i Spółka otrzymałam nowe wydanie Władcy Much autorstwa Williama Goldinga oczywiście. Ja do tej pory wydanie miałam takie, no naprawdę bardzo kiepskie, rozpadające się przy każdym czytaniu. Ono tak naprawdę było pozbawiane kolejnych kartek. Natomiast bardzo chętnie przeczytam sobie Władcę Much w tym wydaniu i zobaczymy. Może przyjdę do Was z recenzją. Dajcie mi znać, co Wy w ogóle o Władcy Much myślicie, czy czytaliście tę książkę. Jestem bardzo Waszej opinii ciekawa. To wydanie ma 290 stron, natomiast jest pisane takim dosyć dużym drukiem, dużą czcionką, także raczej pójdzie to w miarę szybko. Myślę, że normalną czcionką mogłoby to być około 200 stron, także nic trudnego, żeby to zrobić w ciągu jednego dnia. I następnie książki, które sama sobie gdzieś kupiłam. Udało mi się wreszcie dorwać Walc pożegnalny Milana Kundery, czyli książkę, na którą polowałam już od dłuższego czasu. Zapłaciłam za nią sporo pieniędzy, bo chyba około 50-60 zł. Natomiast no, faktycznie ciężko jest w tym momencie w ogóle niektóre książki Milana Kundery z tego wydania dorwać, więc ja tak czy siak jestem z tego powodu bardzo zadowolona. No i będę niedługo tę książkę czytała, ponieważ to jest kolejne dzieło Kundery, które będę recenzować na portalu z cyklu. I też jedna z książek, które myślę, że jeżeli chodzi o tematykę, zainteresowały mnie najbardziej. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, czy tutaj gdzieś jest opis tej książki.
Taki konkretny? Coś jest. Drogi przyjacielu, ten rodzaj miłości jest herezją. Usłyszy sławny trębacz od jednego z kuracjuszy w czeskim uzdrowisku. Jest początek jesieni, w malowniczej dolinie spotkają się muzyk, jego małżonka, lekarz fantasta, atrakcyjna pielęgniarka i jej adorator oraz nierozstający się z tabletką trucizny działacz polityczny i jego podopieczna. Losy bohaterów, sprzeczne uczucia i fundamentalne pytania splatają się w takt walca przejmującego i groteskowego zarazem. Także tematyka jak dla mnie naprawdę bardzo interesująca. Dajcie mi znać, czy czytaliście Walc pożegnalny Kundery. Jestem bardzo ciekawa. No i następnie książka, której na pewno się u mnie nie spodziewaliście, Księgi Jakubowe Olgi Tokarczuk. To jest książka, do której ja podejścia jeszcze nie miałam. I ja, jak wiecie, w ogóle nie jestem fanką Tokarczuk, natomiast stwierdziłam, że jednak mimo wszystko, że fanką nie jestem, to kilka tych konkretnych książek powinnam znać. I kto wie, być może po prostu się w nich zakocham, dlatego też kupiłam już wcześniej, oprócz Prowadź swój pług przez kości umarłych, jeszcze jedną jej książkę, taką z takich podobno lżejszych, jakby mniej nawalonych realizmem magicznym. No i Księgi Jakubowe. Największa kobyła, największa książka, jaką Tokarczuk do tej pory napisała. Zobaczymy. Dużo na nią nie wydałam, bo wydałam zaledwie 20 zł na Allegro lokalnie, także mam nadzieję, że nie były to stracone pieniądze. No i na pewno będę próbowała. Będę próbowała, bo no po prostu chciałabym jednak chociażby po to, żeby móc krytykować, wiedzieć na temat Tokarczuk więcej. Zanim przejdziemy do prezentów świątecznych, pokażę Wam jeszcze 4 książki, które przywiozłam z Pomorza, po prostu pożyczając je, żeby sobie je no, przeczytać, zobaczyć i tak dalej. Guy de Maupassant, jeśli dobrze czytam jego nazwisko, książka pod tytułem Ivetta i to jest to wydawnictwo, to są te małe z serii z kolibrem książeczki. Ivetta to opowieść pełna zmysłowego uroku, acz z bardzo gorzką puentą. Ivetta, dziewczyna wchodząca w świat, córka znanej kurtyzany, nic nie wie o profesji matki, która i jej przyszłość z góry determinuje. Bunt dziewczyny i równocześnie budzenie się uczucia pierwszej miłości tworzą splot powikłań trudnych do rozwiązania dla młodziutkiej Ivetty. Maupassant z właściwym mistrzostwem psychologicznym opisuje wahania i rozterki swej bohaterki. Zobaczymy. To jest akurat taka mało specyficzna książka z tych, które wybrałam. Następnie Lata patykiem pisane, wspomnienia alkoholików. To jest książka dosyć stara, ponieważ z roku 73 od wydawnictwa Książka i Wiedza. Natomiast bardzo mnie zainteresowała, dlatego że po pierwsze ja w ogóle interesuję się tego typu tematami, dziennikami osób, które gdzieś tam, powiedzmy w cudzysłowie, zeszły na złą drogę. Myślę, że to może być bardzo ciekawe, tego typu wspomnienia, a poza tym właśnie są to wspomnienia sprzed 50 lat. W związku z tym jestem bardzo ciekawa, w jaki sposób jednak mimo wszystko czasy również determinowały tę chorobę. Zobaczymy. Dajcie mi znać, czy jesteście ciekawi, no może nie pełnej recenzji jednej oddzielnego filmu, ale być może recenzji gdzieś połączonej z innymi. Następnie Eligiusz Kor-Walczak, wydawnictwo poznańskie, Baśnie i legendy kaliskie. I to jest książeczka, która mnie chyba najbardziej ze wszystkiego zainteresowała. Wprawdzie nie jest to książeczka o, powiedzmy, legendach charakterystycznych dla regionu, w którym mieszka rodzina Michała, natomiast w pewien sposób się z tym łączy i rzeczywiście jestem bardzo ciekawa, jak mi się te baśnie i legendy spodobają. Książeczka jest przepięknie i bardzo ciekawie ilustrowana, albo takimi brązowo-białymi ilustracjami, albo takimi kolorowymi. Także myślę, że z przyjemnością będzie mi się to czytało. Zresztą jest to wydanie w twardej oprawie, więc w ogóle jest bardzo porządne i przyjemnie się to po prostu trzyma w rękach. Następnie <laughs> coś absolutnie przeuroczego. Maria Kownacka, Plastusiowy pamiętnik od wydawnictwa Nasza Księgarnia. To jest dokładnie to wydanie, które ja czytałam w dzieciństwie. Ja Plastusiowego pamiętnika kompletnie nie pamiętam i jestem bardzo ciekawa, czy będę miała ochotę sobie przeczytać chociaż kilka stron, kilka rozdziałów i przypomnieć sobie te czasy dzieciństwa. Także dajcie mi znać, czy Wy też jesteście fanami właśnie tego typu książeczek dla dzieci z tych jeszcze starych wydań, starych wydawnictw i książek, których tak naprawdę już właściwie się w dzisiejszych czasach nie czyta. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o prezenty świąteczne, to było ich oczywiście bardzo dużo, natomiast no, większość z nich jednak nie miała dużo wspólnego z książkami, także nie będę Wam pokazywała kocyków i innych tego typu rzeczy. Jednym z prezentów jest ten kubeczek, który już absolutnie uwielbiam. Dostaliśmy też z Michałem jeszcze jeden taki kubeczek z Duki bodajże. To są takie przezroczyste kubeczki z zaparzaczami i z takimi pokrywkami, które mają trzymać ciepło, więc też coś absolutnie fantastycznego. No i kubeczek, który jest takim, no, można powiedzieć, że takim rekwizytem osoby czytającej. Kto czyta książki, ten żyje podwójnie. Design by Pan Dragon. Ktokolwiek to jest, ja nie wiem. Kubeczek wygląda w taki sposób. To jest taki kubeczek trochę jak można spotkać jeszcze w niektórych domach na wsi. Takie blaszane kubeczki. Z tego powodu miałam wątpliwości, czy mi się spodoba, natomiast po wypiciu w nim kakao stwierdziłam, że akurat do tej czynności jest idealny. Następnie otrzymałam kartkę od Agaty z kanału Szubiektywnie Mówiąc. Kartka wygląda o tak.
Muszę sobie przypomnieć, czy mogę Wam przeczytać życzenia. Chyba mogę. Paulinko, wesołych, cudnych, pysznych, spokojnych, pełnych dobrych książek świąt, mało głupich komentarzy, dużo owocnych współprac i przede wszystkim więcej takich pozycji jak Kwiat Śniegu i Sekretny Wachlarz. Żeby 2021 był lepszy. Agacia i 3 serduszka. Także dziękuję Ci bardzo, Agata, za wysłanie mi tej kartki. Było mi naprawdę niesamowicie miło ją otrzymać. Tym bardziej, że myślę, że w naszych czasach coraz mniej ludzi w ogóle wysyła kartki świąteczne. Także no, dajcie mi znać, czy Wy wysyłacie, ale myślę, że w ogóle niewiele jest takich osób. No i przyszła pora wreszcie na książki, które dostałam na święta. Większość z tych książek to są prezenty od Michała, nie oszukujmy się. Natomiast większość, no właściwie wszystkie oprócz jednej, to prezenty od Michała, a jedną otrzymałam od Julki. Także już pokazuję. Przede wszystkim Charlesa Dickensa Ciężkie czasy. Wprawdzie jest to wydawnictwo Hachette, czyli wydawnictwo, które ma niestety tutaj z tyłu na grzbiecie numerki tych książek podane. Natomiast Ciężkie czasy i tak w tym momencie są ciężkie do dostania, ogólnie rzecz ujmując, w jakimś innym takim oddzielnym wydaniu, więc ja tak czy siak cieszę się, że tę książkę dostałam. Zwłaszcza, że ja w Ciężkich czasów w ogóle jeszcze nie czytałam, więc tak czy siak jest to dobry początek. Jeżeli ta książka mi się bardzo spodoba, to być może będę dalej szukała innego wydania, które nie będzie mnie raziło grzbietem. Chociaż trzeba przyznać, że wydanie w środku jest naprawdę przepiękne i te wydania w ogóle są bardzo starannie, fajnie robione, także gdyby tylko nie ten numerek na grzbiecie, naprawdę, to ja bym była całkowicie tą książką zachwycona. Następnie, i tutaj zaczyna się, że tak powiem, urodzaj Stefana Żeromskiego. Przede wszystkim Przedwiośnie. To są oczywiście książki, które ja wcześniej czytałam, natomiast nie miałam ładnych wydań. Moje wydania się rozpadały, moje wydania to były wydania w miękkich okładkach albo wydania takie typowo szkolne, na przykład od Grega, jakiejś Zielonej Sowy, tego typu wydawnictw. Natomiast ja zawsze chciałam mieć takie bardziej ozdobne te wydania. No i te wydania są naprawdę absolutnie przepiękne i one też nie są bardzo stare, bo to jest akurat Akant z 2002 roku, także ja byłam w ogóle zaskoczona, że w taki sposób jeszcze wydaje się książki częściej niż tylko w jakichś tam wyjątkowych sytuacjach i wydawnictwach specyficznych, chociaż Akant rzeczywiście właśnie takie ładne książki wydaje, także jestem bardzo zadowolona, że właśnie to Przedwiośnie otrzymałam. Następnie Syzyfowe prace i tutaj mam serię Perły literatury.
I to jest wydawnictwo MEA, rok 2000, również Warszawa. Też bardzo ładne wydanie syzyfowych prac, także no ja jestem zachwycona naprawdę i będę sobie na pewno te książki w tych wydaniach powtarzać w najbliższym czasie. Zresztą jak dowiecie się w planach na rok 2021, to ja generalnie planuję duże ilości klasyki na ten rok. Po prostu. Okazało się, że w zeszłym roku przeczytałam tego bardzo dużo, jakoś gładko mi to szło, więc mam nadzieję, że w 2021 wynik będzie jeszcze fajniejszy. I tu po raz kolejny wydawnictwo Akant, Warszawa 2003, Stefan Żeromski, Ludzie bezdomni. Jak możecie zobaczyć, zupełnie inne wydanie niż wydanie Przedwiośnia, ale również bardzo piękne, ozdobne tutaj z złoceniami na okładce. No i następnie, słuchajcie, książka, którą ja mam, ale w wydaniu, które mi się strasznie nie podoba i ono mi się nie podoba od lat, a od lat żadnego innego nie mogłam dorwać. No i dostałam od Michała na święta Katedrę Marii Panny w Paryżu Wiktora Hugo w takim przepięknym wydaniu z bardzo ładną obwolutą. Zresztą w środku tutaj też książka jest naprawdę ładna. Ja lubię takie minimalistyczne wydania książek, po prostu z samym grzbietem, a tutaj przód książki bez żadnych ozdobników. I to jest wydawnictwo Świat Książki, także nie muszę się martwić, że będzie to jakieś upośledzone wydanie, bo takie też się zdarzają w klasyce literatury bardzo często. Także wydanie jest prześliczne, dajcie mi znać, czy czytaliście Katedrę Marii Panny w Paryżu w tym wydaniu. Jestem ciekawa, jakie były Wasze wrażenia. Następnie Idiota Dostojewskiego. W ogóle Dostojewski będzie trochę rządził w tym bookhaulu również, bo tak naprawdę mam tu Dickensa, mam Żeromskiego, Hugo i Dostojewskiego, dwie książki. Idiota, tak jak powiedziałam. Ja tej książki nie czytałam. W ogóle Dostojewskiego tak naprawdę to ja czytałam Zapiski z martwego domu. Co tam jeszcze? Nie, Zapiski z martwego domu to są Tołstoja, Notatki z podziemia. Nie, rzeczywiście, Zapiski z martwego domu, czyli Notatki z podziemia są Tołstoja? Coś mi się, słuchajcie, popierniczyło. W każdym razie czytałam te, bo tutaj to jest przetłumaczone jako Wspomnienia z domu umarłych oraz Gracza, który wydawany był razem z tymi wspomnieniami, zwykle razem, w każdym razie w tym tłumaczeniu, które ja czytałam. No i oczywiście Zbrodnie i karę, natomiast inne książki gdzieś tam we fragmentach, także Dostojewski nie jest autorem, którego ja znam najlepiej, także mam nadzieję, że to się zmieni właśnie dzięki tym wydaniom, które dorwałam. A to jest wydanie od Państwowego Instytutu Wydawniczego.
I z roku 1971, także kolejna książka, która ma już prawie 50 lat. Uwielbiam te książki, one się tak dobrze trzymają, że nawet się nie zastanawiam, kiedy mam do wyboru nowe wydanie, a właśnie wydanie tego typu. No i ostatni prezent, który dostałam na święta od Julki. Fiodor Dostojewski, Bracia Karamazow i to jest książka druga z tego wydania, którą mam, bo pierwsza to jest Ulysses Jamesa Joyce'a, a tutaj mam właśnie drugą z tej serii, to jest seria 50 książek na 50-lecie Znaku. Przepiękna seria, naprawdę przepiękna i tutaj myślę, że jedna z grubszych książek z tej serii, bo właśnie Bracia Karamazow, tutaj w tym wydaniu jest to 950 kilka stron, także naprawdę ogromna kobyła i mam nadzieję właśnie zabrać się do tej książki w tym roku, także trzymajcie kciuki, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Tak się prezentują moje prezenty świąteczne, no i inne rzeczy, które gdzieś tam w grudniu pojawiły się w moim domu, ale już są schowane pod spodem. Dajcie mi koniecznie znać, za którą z tych książek mielibyście ochotę wziąć się w pierwszej kolejności, a może chcielibyście też jak najszybciej usłyszeć recenzję którejś z nich, także też dajcie mi znać, na pewno wezmę pod uwagę Wasze sugestie. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, życzę miłego dnia, miłego czytania i zapraszam na niedługo na filmy, które pojawią się już niedługo, czyli na podsumowanie grudnia, a potem podsumowanie roku i różne tego rodzaju filmiki i podsumowania. Trochę się zakręciłam w tłumaczeniach. Do zobaczenia. Cześć!